Cześć Wam, z tej strony Rafał Baran z szukając przygody kropka p l i dzisiaj zabieram Was na nurkowanie. Wreszcie po tym okresie kwarantanny można iść nurkować, ale też jest do tego mały haczyk. Zapraszam na odcinek. Jesteśmy właśnie w Dumaguete Divers, to jest w Dauin i dzisiaj mamy okazję wreszcie iść pod wodę. Tak naprawdę dalej jest kwarantanna i jest zakaz nurkowania tutaj w tym rejonie Visaya, ale nam się udało, powiedzmy, zorganizować coś takiego jakby sprzątanie rafy koralowej. Dzięki temu możemy iść nurkować. No oczywiście musimy posprzątać tą rafę, ale to jest akurat sam plus, bo naprawdę to jest akurat sama przyjemność sprzątania i możliwość iść pod wodę, więc zapraszam Was na odcinek. Dzisiaj będzie więcej na pewno ujęć z pod wody. Zobaczymy, co z tego uda się nagrać. Biorę ze sobą nowe GoPro, więc mam nadzieję, że ujęcia będą dobre. Wszystko będzie dzisiaj w cztery K, więc jakość na telewizorze powinna być idealna. Zapraszam. Dauin to miejscowość położona dwadzieścia kilometrów od Dumaguete. Słynie z dużej bazy turystycznej. Na wybrzeżu znajduje się wiele resortów i baz nurkowych. Dauin również znajduje się w odległości kilkunastu kilometrów od słynnego Apo Island, które przyciąga ogromną liczbę nurków, ale o nurkowaniu na Apo Island będzie w osobnym odcinku. Dumaguete Divers to mała baza nurkowa prowadzona przez mojego znajomego. To właśnie dzięki niemu udało nam się załapać na akcję sprzątania rafy. Akcja sprzątania rafy to jedyna możliwość, żeby w legalny sposób obecnie nurkować w rejonie Visaya. Dlatego nawet nie zastanawiałem się nad tym, po prostu chciałem wejść do wody. Każda baza nurkowa dostała zezwolenie na maksymalnie trzech nurków i wyznaczony rejon, który mają wysprzątać. My dostaliśmy odcinek zaraz przy Dumaguete Divers, więc droga nie była długa, nie nagrywałem za wiele z przygotowań, bo każdy po prostu chciał jak najszybciej wejść do wody. Tego dnia woda była naprawdę bardzo ciepła, komputer nurkowy pokazywał mi dwadzieścia dziewięć stopni. Z reguły podczas nurkowania na Filipinach miałem odczyt około dwudziestu sześciu stopni. Wtedy fajnie było mieć piankę. Przy dwudziestu dziewięciu stopniach Celsjusza całkowicie można z niej zrezygnować. Zresztą jak widać na danym filmiku. Obszar, który mieliśmy wysprzątać, nie należy do jakiegoś super miejsca nurkowego. W zasadzie jest pozbawiony koralowców, które i tak nie są spektakularne w rejonie Dauin. Tak czy inaczej wzięliśmy się za robotę, a było co robić na początku. Najdziwniejsze znalezisko, jakie udało nam się z wody wyciągnąć, to stary stanik, kilka butelek po rymie oraz części plastikowe. Większość śmieci znajdowała się na głębokości do pięciu metrów i naturalnych dołkach, które powstały przez poruszanie się piasków.
Oczywiście nie mogliśmy skorzystać z okazji i nie spróbować zejść głębiej, żeby sprawdzić, czy tam też są jakieś śmieci, ale było ich naprawdę bardzo mało. Maksymalna głębokość, na jakąś udało nam się zejść, to dwadzieścia osiem metrów i każdy z nas oczywiście posiadał odpowiednie uprawnienia i wystarczającą liczbę nurków. Oglądając ten film może wam się zdawać, że tylko moi koledzy sprzątają, ale tak oczywiście nie było. Ja po prostu miałem pełne ręce roboty. Albo nagrywałem, albo sprzątałem. Niestety nie dało się tego robić jednocześnie. Udało nam się wykonać dwa nurki po czterdzieści pięć minut. Nie jest to jakiś rewelacyjny wynik, ale mieliśmy ograniczony czas. Umowa była taka, że zaczniemy wcześniej rano i musimy skończyć przed jedenastą przed południem. Dlatego też no, tylko tyle nam się udało zrobić. Dla tych, którzy nie spotkali się jeszcze z filmowaniem podwodnym, może się wydawać, że niektóre kolory są pozmieniane albo w ogóle ich nie ma. No i oczywiście macie rację, niektóre kolory pod wodą zanikają, dlatego ich po prostu na filmie nie widać. Takim kolorem jest na przykład czerwony, który zanika już po paru metrach głębokości. Żeby wykonać ujęcia w naturalnych kolorach, trzeba by dysponować całkowicie zewnętrznym światłem, które trzeba po prostu mieć pod, pod wodą. Ja niestety takim światłem nie dysponuję, więc na dzień dzisiejszy taki film, jaki widzicie przed sobą w tym momencie, no musi wam po prostu wystarczyć. Mogą was również zastanawiać liny, które są zahaczone o piaszczyste dno. Są to oczywiście liny do cumowania łodzi rybackich albo też transportowych, które mają za zadanie przetransportować turystów na pobliskie Apo Island. To chyba tyle, co chciałem powiedzieć w tym filmiku. Oczywiście zostawiam was teraz z kolejnymi ujęciami i spokojną muzyką. Mam nadzieję, że będzie wam się to podobało.
Dobra. Słuchajcie, my już skończyliśmy, właśnie się przebrałem, już jestem suchy, dzięki Bogu, wykąpany, więc wszystko jest ok. Zrobiliśmy dwa nurkowania po czterdzieści pięć minut, nie są to jakieś rewelacyjne czasy, ale tak naprawdę wróciliśmy chyba z osiemdziesięcioma, dziewięćdziesięcioma barami. Chodziło o to, żeby posprzątać rafę. Mieliśmy też czas do godziny jedenastej, żeby się wyrobić z dwoma nurkami, więc dlatego to tak było tak trochę na szybko.
Posprzątaliśmy tyle, ile się dało. Jak widzicie, śmieci było dużo. Eee, na pewno nie wszystkie zostały zebrane, natomiast my mieliśmy wydzielony teren, do którego możemy się dostać. E, czyli każdy resort dive center, które tutaj jest, miał jakiś tam swój określony odcinek, który ma posprzątać. My zrobiliśmy to, co zostało dla nas przypisane i wysprzątaliśmy to chyba bardzo dobrze. W zasadzie śmieci tylko znajdowały się do trzech, czterech, pięciu metrów maksymalnie głębokości. Resztę to już sobie po prostu popłynęliśmy zobaczyć, jak tam dalej jest, e, tak jak zresztą widzieliście na filmiku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać, czy film wam się podobał. Wiem, że to może nie było jakieś takie spektakularne nurkowanie, no ale to chodziło o to, żeby posprzątać po prostu tą rafę i to się udało zrobić w stu procentach, to co chcieliśmy. Więc jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich filmików z nurkowania, jakich ciekawych, takich e, może bardziej kolorowych, na przykład z Apo Island albo z innych miejsc takich już bardziej turystycznych, dajcie mi znać w komentarzu, a ja z chęcią na pewno dla was to zrobię, jak tylko będzie można normalnie nurkować. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!